Dzień dobry, hej wszystkim, Radek z tej strony. Wracamy do The Walking Dead i lecimy od razu z przygodą, jak zwykle zaczynamy standardowo w menu pauzy, bo przecież to lubimy najbardziej, ale oto i pociąg cztery zero siedem zero, który dociera na miejsce jakieś? Nie wiemy do końca w sumie to do końca tak naprawdę gdzie docieramy, ale gdzieś na pewno dotarliśmy. Może coś nam blokuje drogę, tak właśnie myślałem. Oj, oj, oj. Z taką ciężaróweczką to może być lekki problem. Jak to też elokwentnie Kenny właśnie wyraził.
Maybe we could walk? That's fucking stupid, Ben.
Mm. O, biedny Ben.
I'm just saying.
Hmm, I don't know.
No dobra.
I ain't got much experience with y'all's fortitude, but we could probably deal with that.
A może by tak odczepić to u góry jakoś?
We got a goddamn train.
W sumie.
That thing's not full of milk, Charles. That's gas or diesel. Something that's gonna explode.
Okej. Czyli nie, nie, nie przebijemy się przez to na siłę, a co?
You gotta get a hold of yourself. This a crew here.
Tego nie damy rady zrobić.
This ain't shit.
This.
Yo, you keep screaming like that and you're gonna get your face chewed off.
No.
Are you guys gonna be trouble? Because we could have just kept walking.
Okej. Eee, we're friendly.
No, we're friendly.
Raczej tak.
You hell now, Ken.
That's what everybody says.
We know.
Let's give these guys a break.
We'll see.
Nie no, jesteśmy friendly, nie mamy
You guys got a problem with your train?
Yeah, you're standing right in front of me.
problemu. Nie szukamy problemu, może tak powinienem powiedzieć.
Dude, it's a wreck. It's not so bad from up here. Send your buddy up to have a look.
Anything goes sideways up there, we won't let them escape.
No w sumie, czy ja się powinienem dziwić temu, że
We'll be down here.
że Kenny jest ostrożny? Nie. Dlaczego miałbym się temu dziwić? Jestem bardziej zdziwiony temu, że Kenny wciąż ma w sobie taką
If I come up there, you better not be murderers or thieves.
I guess you'll have to find out.
siłę woli, żeby dalej przejść naprzód. Nie można przejść, nie naprzód, no ale nieważne. W sumie to można przejść, nie naprzód.
A group of guys is what we need.
They're what you think we need. We're doing fine.
For now. What about when...
Stop it.
Hey, dude, I'm Omid.
Lee,
Christa, what's the deal with the train?
Siemka Omid, siemka Krista.
we're driving it.
Oh, man.
Hmm, nie, bez przesady. Eee...
Look, you want to help us out? We could use some able bodies and, yeah, we, we really need some help.
Bądźmy przejrzysty na razie. Najwyżej ich zabijamy. Wszystkich.
What's in it?
Oh, shit. God damn, you guys have a kid.
Gość się troszkę za bardzo cieszy jak na dziecko, moim zdaniem.
What are you doing up here?
W sensie na widok dziecka.
Do you know how long it's been since I've seen a kid? Shit. What's your name?
Clementine.
Oh, so he gets to swear.
This is great. See? Things are looking up.
Czemu?
You're not her dad. He down there?
It's that obvious?
To me.
And no, he's not down there.
Huh. What's your story?
Poza tym czemu ona tu się wdrapała w ogóle? Ach, chrzanić, byliśmy szczerzy od samego początku, to bądźmy od samego końca.
I came across Clementine alone. First day all of this happened, I was actually incarcerated.
Sick.
Do you have any prison tats?
I uh, didn't make it that far.
And everybody down there, they're cool?
No spoko, no.
Kenny lost his wife and kid.
Man, how long ago?
What time is it?
Uh, I don't know, uh, four?
Maybe two hours ago.
Oh shit.
God damn.
No tak.
We're sorry for anything that's happened to you guys. That train is awesome, though.
A tank is your real problem. We'll help you with it, but if we see anything we don't like, we're moving on down the road.
Tak byśmy nie mogli...
Alone.
To jest, to, to jest akurat głupia rzecz, której nie lubię w tej
We'd appreciate the help.
Can't just blast through it, I guess.
grze, że mieliśmy jakby trzy wybory. Równie dobrze moglibyśmy o wszystkich trzech powiedzieć, mamy na to czas.
If we can get it down, the rest will probably be pretty easy.
We'll start there.
Więc akurat tego nie lubię w, te, w, te, w tej grze.
Come down and settle in and see if we can help.
Bo ja na przykład bym chciał jeszcze im powiedzieć o, nie wiem, o, o Charlesie choćby.
Am I gonna have to tell your people the plan or what?
No ale na przykład no,
Let's go talk to your people, man.
Oh, me.
już, już na przykład nie mogę.
What?
Czy jest tu coś, co warto popatrzeć w ogóle?
This thing is mangled to hell. No releasing it, no nothing.
Znaczy... No dobra, może to nie byłoby takie łatwe. To jest jakieś... O, generatory to mi się od razu kojarzą z tą...
It's empty. Folks probably had their way with that van a while ago.
Z tą posiadłością, e, nie posiadłością, tylko z tą farmą, na której byliśmy przez jakiś czas. Clem, e, nie pytałem się, że ty tu zostajesz. Możemy, może wrócisz ze mną, co? A okej, dobra, wszyscy <laughs> poszliśmy, to w porządku.
Guys, this is Omid and Krista.
Not big on welcomes.
No come on.
Like I said, we could use some good people.
We just wanted to say hi and say your train is pretty cool.
But we're not looking for charity.
We could help you guys, though.
Maybe.
Powoli, dajmy trochę czasu, żeby pogadać.
So, hi. Uh, again.
The plan is to cut that tanker down and be on our way.
Seems like plan enough to me.
You want to start in on that tanker?
I'll get to know the girl for a minute, if you don't mind.
And why don't I show you how this thing works, in case something happens?
O Jezu, dobra, nieważne, a propos tego...
Really, man?
It's probably for the best.
Tego... Tej siły woli, już zmieniam zdanie.
Someone might want to have a look inside that station back there, too.
Sounds great. Let's do this thing.
To jest trochę kiepskie, bym powiedział. W sensie to spojrzenie, które on miał, bo tak powiedziałem, a nie sprecyzowałem, o co mi chodzi. Chuck, czy to jest dobry moment, żeby grać na gitarze?
I'm glad someone's managed to keep the spirit.
No cóż, najwyraźniej jest. E, czy to zostało zaimplikowane, z, żebym ja wybrał się na tę stację? Żebym dokonał jej renowacji? Bo jeśli tak, to mam dla was złą wiadomość. Nie mam pojęcia, gdzie ona jest. A tam jest, dobra. Hej, o czym gadacie?
Hey there.
That's a pretty useful radio for her to be holding on to, no?
It's busted, but it means something to her.
I don't know.
Oh, I understand.
A co jakby nie było zepsute, to by było... Czy oni poruszają ustami symulując... Nie, już nie, przestali, okej, nieważne. Mm.
Where you from?
Może tak.
San Francisco.
Jeez, long way.
If you're going to San Francisco.
I blame the one in there. He wanted the great American road trip.
Well, he got a little more than he bargained for, huh?
Who the hell is into Civil War history anyway, other than old white guys?
Mina Kenny'ego mówi...
Wonderful.
<laughs> A on tak, przecież on był, on uczył historii.
These.
<laughs> No tak. Eee...
What were you two arguing about when I was coming up the ladder?
Nothing.
Aha.
If you're gonna be around for a while, it'd be good to know what baggage you got.
Then maybe we won't be around for a while.
No to prawdopodobnie o to się kłócili w takim wypadku. Christa didn't appreciate. No to trudno, to jest twoja sprawa. Ja się muszę pytać o takie rzeczy.
Careful, she's a crack shot now.
You got this girl shooting guns?
Look, I don't need a lecture.
You weren't getting one.
Czasem trzeba.
It's good. She should be able to take care of herself.
Not sure how we'll get that tank down.
No dobra.
Maybe ask Omid. He likes to break things.
Dobra, koniec pogadanki. Idziemy. Zobaczymy tą train station.
Maybe I should check out that train station.
Maybe I should. Daleka podróż do niej.
Can I follow you over there?
You don't like the new girl?
I do, but it's like we're a team, like you said.
Hmm.
Yeah, all right. Come on. Clementine and I are checking out this train station, all right? Hustle over if you hear anything.
Mm. Z jednej strony spoko, z drugiej strony narażanie dziecka, moim zdaniem. Cholera wie, co w tej stacji jest. Może się tam kryją zombiaczki czekające na atak. A my tak sobie po prostu wchodzimy. Survivors inside. A. Czyli co, niby ktoś jest w środku. Ale szczerze mówiąc, pod takim kosem, skosem, nie wiem, czy udałoby się to tak przeczytać łatwo, bo my to widzimy trochę z góry, nie?
Somebody must have been pretty desperate.
A on by to widział tak... Nie no, nie wiem, nieważne.
That paint has been dry for months.
Aha, no to w takim wypadku, jeżeli tam byli jacyś survivorzy, to raczej wątpię, że wciąż są. Co to za znaki w ogóle? Everton and Schultz. To jest jakiś Fine Silver. Maccabi Imports. No dobra, jakieś firmy, nieważne. Znaczy, nieważne. Nie to, że cisnę tym firmom. Gdzie jest wejście do tego? O, tutaj coś jest.
Hmm.
Okej. No to trzeba będzie trochę uważać, ale...
You should wait for me before trying to open doors.
Dokładnie.
Sorry.
Uh, luckily it's locked. We'll get better at working together.
Jak to było, jak Kenny zapytał, yy, czy potrafi się włamać? To był dobry moment, szczerze mówiąc. Uh, forklift.
Doesn't look like That thing's worked in years.
Nie wiem, czy tam się czegokolwiek by przydał, ale co, spróbujemy po prostu otworzyć te drzwi? Może Clementine nie umie otwierać drzwi, po prostu nikt jej nie nauczył. Jednak się okazuje, że nie do końca.
Won't budge.
No dobra, czyli nie pójdziemy tędy w takim... O! Chyba wiem, do czego to zmierza.
There.
Maybe I could look in?
No, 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 no dobra. No, nie to. No dobra.
We'll have to find a way in.
Niech będzie. Clementine zgadza się z tym, co mamy do powiedzenia, więc jest okej wszystko.
Why don't I put you on my shoulder so you can peek into that window up there?
Sounds good. Okay, I can see in.
Hmm.
What do I do now?
What do you see?
Lots of crates and stuff.
Maybe we can find the key or figure out a way to knock this door down. Kenny'd probably have me pick the lock, which actually might work now that we...
I think I opened it.
Ja coś czuję, że ona... Aha.
For real?
I think so.
Real? Good job.
Well, I'll be damned.
Jak ona to zrobiła? Stamtąd sięgając gdzieś do boku drzwi.
Let's go. Be careful.
I'm supposed to tell you that.
Jak ona to zrobiła? Serio. A, zaraz widzę, tam jest jakieś coś. Bardzo epickie. Tak, tak, dobra, tam jest taka za... Nie wiem, zatyczka jakaś czy coś taki.
God damn, it's dark in here.
Maybe I can hold the door open?
Kawałeczek, co trzymał te drzwi.
Wait, I'll prop it open with something.
O, jest, widać teraz. Czyli co, próbujemy drzwi teraz mieć otwarte? O, mamy nasz klucz. Możemy kluczem go? A, it works. I udało się to, że mieliśmy czas na wykonanie tego akurat.
There's gotta be something useful in here.
No na pewno. Ale co ten czas miał symbolizować, to ja nie wiem. Ten blowtorch to akurat spoko, mógłby się przydać do rozwalenia tego... Mm, tej cysterny tam.
That's exactly what we need.
Over there?
Yeah, we need to get in there and get that blowtorch.
Mm, rozumiem już, gdzie to zmierza znowu, ale wolałbym tego, kurczę, nie uskuteczniać w ten sposób, za każdym razem wysyłając Clementine jakiegoś chowańca.
They didn't have much business back
Może po prostu drzwi są...
Locked up good.
Nawet nie spróbowałeś ich otworzyć, ziomek. Come on.
There's some space up there, but not much.
We're lucky I'm so little.
Here we are.
Widzę, że nie ma z tym już problemu, jak się okazuje. No dobra. Spróbujemy drugi raz.
You okay going over the top of this fence?
Yeah, definitely.
Mhm, definitely. Na sto procent tam coś będzie.
Go on and grab the key, Clem. Come on, scoot.
Behind you!
No może się odezwij wcześniej, a nie... Um.
No, come on, come on, come on, come on. Zamkną się drzwi, no ale trudno. Jeden, teraz jeszcze drugiego trzeba jakoś. Q? Będzie Q? Będzie nasze fantastyczne Q? Oczywiście, że będzie Q. Nie wiem, te quick time eventy mnie akurat im dalej w las, tym bardziej bawią niż jakoś dodają, nie wiem, akcji. O! Okej. Okay. Trigger discipline. Nie trzyma się palców na spuście.
It's okay, it's okay. Everything's fine.
Okej. To dopiero było smutne, jakby ona postrzeliła nas. O, o. I on też pół godziny się zastanawia, zamiast po prostu jej powiedzieć.
Keys, now!
No. <laughs> Mój Boże. Okej, okej. I, I na przykład to mi się bardziej podoba niż quick time eventy. To trzeba jakoś szybko kliknąć gdzieś i tak
God damn.
That didn't go so good.
dalej, znaleźć to miejsce, przestawić coś, to jest spoko.
No, it did not go so good.
A naciskanie kół w kółko, kółko jest moim zdaniem takie ech.
But we're okay. Everything's okay.
No ale trudno. Rozumiem, co oni chcieli zrobić, tak?
What's going on?
Chcieli oddać takie emocje i energię,
I thought I heard a gunshot.
We're fine.
ale no. No.
We found some walkers.
You and an eight-year-old versus three of them, huh?
Hm. We're a team.
We handled it.
Yeah, it looks like. What if you hadn't?
Co, co, co kobieto w ogóle?
I'm gonna go make sure the noise didn't cause us any problems.
That's a good idea.
Clem approves, to możesz iść, ale generalnie o co tu chodzi? Babko, poznaliśmy się piętnaście minut temu, a ty próbujesz nam już jakieś morały prawić?
I hope you know what you're doing with her.
Proszę cię.
We're still alive, aren't we?
To już zaczyna trochę grać na nerwach takie po prostu zachowywanie się.
Yeah, you are.
Come on. No i dobrze, że Christa tego nie zapomni. Poradziliśmy sobie, tak? Fenomenalnie sobie poradziliśmy. Yy. Nie ma co narzekać. Czy... No, nie przejdę tam dalej. Myślałem, że może tutaj coś mają więcej poza tym blowtorchem.
We got it.
Jesus, to wydaje się cholernie ciężkie.
Let's go outside now.
What did we learn?
I'm not ready for a gun.
Eee, Okej.
No, Clem. We learned that everything we will ever do is dangerous. We'll get better, smarter, and faster, okay?
Brzmi jak sensowna lekcja, chyba.
Okay.
Jakkolwiek dosyć oczywista, bym powiedział. Blowtorch nam zniknął?
You sure you're okay?
Yeah, I'm a little shaky.
It'll pass.
No to było trochę stresujące w sumie. Anyway. Co szczęście, że mamy magiczny ekwipunek i blowtorch po prostu w nim zniknął.
Z drogą, ja bym tak pistoletu nie mógł trzymać w spodniach. Nieważne, że tam nic się nie może stać z strzałem. Cały czas miałbym wrażenie, że to w końcu wystrzeli.
I found a blowtorch at the station. Should make quick work of the coupling up there.
Excellent. I'll come up there with you to have a look.
No dobra. Omid. Zaufam, że ona niczego nie uczy złego Clementine w tym momencie. I wchodzimy do góry. A może byśmy otworzyli tę ciężarówkę właśnie. Nie spróbowałem tego wcześniej. A... Nie wiem, czy jest tu sens. Taśma tam jest jakaś. Moglibyśmy tą taśmę zgarnąć. O.
That's about the only useful thing in here.
Hej, przepraszam bardzo, pachołki też są całkiem przydatne. Może nie w tej sytuacji, ale generalnie. Dobra, Omid. Yy, słuchaj, mam taką zabawkę. Tylko może byśmy dali w sumie znać ludziom poniżej, że to tniemy. No nieważne. To w ogóle działa?
Shit.
What's up?
Nie ma benzyny?
The hose has a leak in it.
A nie.
Turn it off, dude. I, I don't want my eyebrows burned off. Better plug that leak with something.
Mamy taśmę klejącą. No właśnie, przed chwilą ją znaleźliśmy zresztą.
Hope this holds.
No to dobra, to teraz. No, teraz jest okej, ale...
That's crazy. Look at it go.
Just about got it.
Dude, właśnie, come on.
Whoa, thanks.
No sweat, man.
This thing is hanging by a thread. The smallest cut and it'll go.
I mamy tu jakim cudem... Ja bym tego nie chciał robić. Ja bym tego nie...
Can't reach it now. Here, the weak portion of the coupling's out of my reach.
You think it'll be within mine?
Huh, no, but I'm gonna dangle you over that ledge.
The hell you are.
<laughs>
God, you're a real son of a bitch, aren't you?
Shut up and start cutting.
No to najważniejsze, że on teraz umrze i... Oh my fucking god.
Guys, there's something coming!
What the what?
There must be thousands.
No.
We gotta go!
Fuck.
Jesus Christ.
Omid, cut, cut!
I am! It's going! Pull me up!
No dobra, okej.
Kenny, go!
Dobra, dobra, niedobra.
Shit! What the hell do we do now?
Nie wiem, chyba przeskakujemy po prostu.
We gotta jump!
What? No way!
No co innego, ziomek, masz do zrobienia?
Guys!
Jump!
Dobra, jump, chrzanić, jakby...
No!
Jump, damn it!
Still no!
Fine.
Ej!
Ugh.
Dude!
Ah!
Dude! W sensie to był nieprzyjemny skok, ale na litość boską.
Run!
Run!
<laughs> A nie możemy go po prostu wciągnąć?
No, her, not me! Christa, no! Fuck! You piece of shit! She's a woman, don't you know?
A ja myślałem, że obu spokojnie złapie. No come on.
Ah, baby.
It's okay, honey.
Ty byłeś kontuzjowany, ziomek. Na litość boską, to było sensowne, żeby cię wciągnąć. Ona ten... Ona była zdrowa fizycznie w stu procentach.
Uh,
No i dobra, no i spoko, no. Swoją drogą, niezła grupka.
that is a lot of them.
Are you hurt?
No, we're okay.
Eee, <laughs> właśnie.
Speak for yourself. My leg is fucked.
We're fine, Clementine. We're fine.
Cholera jasna, ale gdzie oni w ogóle idą? Tak randomowo, czy po prostu słyszeli faktycznie odgłosy? Za duża grupa, mam wrażenie, żeby tak randomowo słyszała. O! Miasteczko. Czy to jest Kenny? To jest najpiękniejszy rysunek. W ogóle najpiękniejszy art w tej grze. Gdyby, gdyby w takim klimacie była cała gra. W takich właśnie tak narysowana. O Boże, jakby się lepiej grało. Imersja byłaby zdecydowanie większa. Ale tego lepiej Kenny'emu nie pokazywać jednak. Chowaj to, chowaj to, ziomek, chowaj to. Ja bym to schował.
Next stop, the Atlantic.
We have to find a boat.
Hmm.
We just have to.
We will.
You'll be all right.
I'll be alive, I guess. Blood in my heart. Blood in my brain, at least.
I'll leave you to your thoughts.
<clears throat> Nie wiem, czy tak przyjaciele powinni się zachowywać, ale co ja tam wiem.
See.
What the hell? To nie miało być zepsute?
What the?
Can't wait for you to get to Savannah, Clementine. I got your parents right here. And you be sure to find me, whether Lee wants you to or not. Now, what I need
Holy shit.
Tak?
I thought that fucking thing was broken.
So did I.
Well, it sounds like somebody knows where we're headed.
Who the fuck?
I don't know, but I doubt we're gonna be happy when we find out.
Jak przede wszystkim? To, że tam ktoś taki jest, to whatever, ale że ktoś e, jakby zna całą naszą... O nie, spoilery, spoilerów nie chcemy. Możemy tego jakoś przewinąć?
We're almost at the river. You wanna get on a boat?
Dobra, nie będziemy spoilerować przed kolejną częścią. Eee, trzeci chapter chyba, jeśli dobrze pamiętam, za nami. No, to przetrwaliśmy, przynajmniej część z nas przetrwała. I teraz co? I teraz się wybieramy w dalszą podróż, tym razem już po mieście, taką bardziej miejską dżunglę będziemy zwiedzać. Zresztą już w kolejnym odcinku zaczniemy sobie tą przygodę i zobaczymy, gdzie ona nas zaprowadzi. Interesuje mnie tylko jedna rzecz i tylko jedną rzecz chcę teraz wiedzieć. Jak ten koleś wie, że my już dojeżdżamy i tak dalej, że my się przemieszczamy, i tak dalej. Technologia nie istnieje, et cetera, więc to jest zaskakujące. No tak czy siak, dzięki śliczne za oglądanie. Zobaczymy się niedługo w kolejnym odcinku i w czwartym chapterze. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia.